Handlujesz używanymi samochodami i myślisz, że z trudnymi klientami poradzi sobie Twój prawnik? W dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków prawnik wchodzi do gry dopiero wtedy, kiedy jest już za późno, kiedy jest pismo od klienta, wezwanie do zapłaty albo pozew. Na tym etapie Ty masz już brak odpowiedzi w terminie, brak sensownej propozycji ugody, brak dokumentacji, wycen, kalkulacji, rozmowy z klientem i dowodów. W sądzie Twoje ale ja z klientem rozmawiałem przegrywa z tu jest pismo, tu wezwanie, tu ekspertyza. Dobry prawnik ma sens, gdy masz jedną dużą, skomplikowaną sprawę raz na kilka lat. Wtedy może uratować Ci kupę kasy. Ale jako główny sposób na reklamację? To zwykle tylko droższe gaszenie pożaru, który można było ugasić, ugasić szklanką wody na początku. Dlatego zrobiłem nagranie o plusach i minusach takiego podejścia. Możesz je obejrzeć na moim kanale na YouTube albo na mojej stronie autoprofesjonalista kropka p l.